Hello! Witamy. Pozdrawiam Was serdecznie. Mogę tu chyba zdjąć maskę, bo nie ma ludzi. Dzisiaj jest Niedziela Bożego Miłosierdzia. Tydzień po pamiętnej wyprawie przez śniegi i zawieje. Jak widzicie, po śniegu już nie ma w ogóle śladu. Zniknął, stopni-, stopniał po paru dniach. Także mamy już coś jakby wiosnę. Chcę zobaczyć, jak dzisiaj będzie to wyglądać. Wybrałem się też na taki spacerek, przebieżkę. Tak troszkę odwiedzam moich parafian. Z daleka oczywiście, tu mieszkają w różnych częściach miasta, a my jesteśmy znowu w Maplewood. To nie jest już Saint Paul, to jest już na północ od Saint Paul, Maplewood. Zobaczymy, gdzie dzisiaj dotrę. Planuję dotrzeć do miejscowości White Bear, czyli Biały Niedźwiedź. Więc tam jest wielkie jezioro Niedźwiedzie, do którego też trzeba będzie kiedyś dotrzeć i go zeksplorować w ramach naszych, e, wideo pocztówek z Minnesoty. Także widzicie, jaka ładna maska. Taka wiosenna, kolorowa, uszyta przez znajomą z Georgii. Jennifer z Georgii uszyła mnóstwo masek i część z nich przysłała nam tutaj do Minnesoty. Również dla dzieci, dla różnych rodzin. Tak więc dobroć, e, się rozprzestrzenia dzięki temu wszystkiemu, tej całej sytuacji. Ludzie się dzielą tym, co mają, swoim czasem, swoją pracą, pomagają sobie wzajemnie. Moi drodzy, trzymajcie się tam. Słyszałem, że od jutra otwierają parki i lasy w Polsce, więc korzystajcie z tego i też, y, idźcie na spacery, wyprawy, treningi. Pokazujcie zdjęcia, wideo. Życzę miłego wieczoru i zobaczymy, co przed nami dzisiaj pokaże. Życie, horyzont, droga. Na przykład ta droga tutaj to jest szlak, ten słynny State Gateway Trail, który widzieliśmy, e, przy jeziorze Phalen, które znajduje się tam ze dwa kilometry, trzy kilometry stąd. A tutaj jest ciąg dalszy State Trail i nim sobie teraz pobiegniemy.
Budynek z napisem tysiąc osiemset trzydziesty. To nie jest rok, to jest chyba numer domu. To jest Urząd Miasta Maplewood. Tu są różne urzędy, między innymi od spraw samochodów. Tutaj właśnie załatwiałem swoje numery rejestracyjne. I obok piękne jeziorko, jedno z mniejszych w tym stanie. Jedno z dziesięciu tysięcy. Dzisiaj zdecydowanie więcej ludzi na szlaku. Rodziny z pieskami, z dziećmi. Chłopak na rowerze w kasku. No wreszcie jakąś normalność można zauważyć. Mam nadzieję, że w Polsce też takie widoki już będą coraz częstsze po zniesieniu restrykcji. Chociaż oczywiście uważamy, aby nie być zbyt blisko siebie, żeby zachować te sześć stóp odległości. Informacje, co tu można załatwić. Tam jest też courthouse, czyli sąd rejonowy oraz w tym następnym budynku Community Center. Miejsce, gdzie są różne spotkania dla dzieci i dorosłych, biednych. Jest mała sala gimnastyczna i różne zajęcia gromadzące miejscową społeczność. Dziękujemy Wam, oficerowie policji, i podpisy dzieci. Dziękujemy Wam, pierwsi ratownicy. Be safe, stay home. Zostań w domu, uważaj na siebie. Piękne malunki dziecięce. Jesteście wspaniali. Kocham Was. Dziękujemy Wam, pielęgniarki i lekarze.
Thank you. Thank you, thank you. Tak, w Ameryce bardzo dbają o to, aby okazać wdzięczność swoim ratownikom, personelowi medycznemu. Mówią o tym wszędzie, w telewizji, piszą w gazetach. No i ludzie też spontanicznie pokazują tą wdzięczność, odczuwają, że są bezpieczni. Jak to wygląda w Polsce? Jak to wygląda na Ukrainie? Myślę, że też jesteśmy wdzięczni tym, którzy się narażają, poświęcają. A tu jest takie przedszkole, być może to dzieci z tego przedszkola zrobiły plakaty. Dochodzimy do skrzyżowania ulicy White Bear z autostradą trzydzieści sześć. Mewy. Czyżby efektem kwarantanny były też czystsze wody w naszych jeziorach w Minnesocie? Ulica Białego Niedźwiedzia. Biegniemy dalej na północ za autostradę sześćset dziewięćdziesiąt cztery w stronę miejscowości Biały Niedźwiedź. Może spotkamy jakieś białe niedźwiedzie.
Jezioro Białego Niedźwiedzia wita. To jest właśnie początek tego miasta, które, jak widzimy, niestety ma jakiś silny związek z masonami. Miasto White Bear Lake założone w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. No. W ten sposób wygląda odbieranie e, kolacji, pożywienia w restauracjach take away. Słońce powoli zachodzi, ale jeszcze jest jasno. Piękny czas na spacerek, na bieg. Wychodzenie na dwór na treningi, biegi, spacery, przejażdżki to jest dobra okazja, żeby się troszeczkę odstresować całą sytuacją. Tak człowiek siedzi w domu cały czas, niestety nie odbija się to najlepiej na psychice. O, mamy kolejne jeziorko, śmieci mnóstwo. Nie jest to tak idealnie czysto niestety. Jesteśmy na ziemi masonów. Jest biały niedźwiedź. No jakżeż w miejscowości Białego Niedźwiedzia nie byłoby żadnego niedźwiedzia. Nawet na tablicach ulic jest logo niedźwiedzia. Większość tu miasteczek w okolicy ma swoje rysuneczki przy tablicach ulic. Żeby się też nie pogubić właśnie w jakiej miasteczku, miejscowości jesteśmy, bo jest tu ich mnóstwo. Jeden się kończy, drugi się zaczyna. Imprezka się rozkręca, ognisko płonie. Jakżeż można sobie odmówić pikniku czy szaszłyku przy takiej pięknej pogodzie?
Dzikie gęsi. Oj, oj, nie zimna woda? Ciekawe, kiedy tu będzie woda w jeziorach na tyle ciepła, żeby można było się wykąpać, popływać. Mm. Odnośnie pływania, nie jest to bardzo popularny sport tutaj. Raczej wędkowanie, łódki, dacze nad jeziorami, ale niestety nie pływanie. I tak oto ukończyłem dzisiejszą wycieczkę biegową. Trzy godziny. Piękny wieczór. Ciemno już jest, ledwo cokolwiek widać. Ale przynajmniej widać nasz oświetlony fronton kościoła świętego Kazimierza. Tak, piękny wieczór, taki już wiosenny. Nawet jest dość ciepło, około, myślę, ośmiu stopni, poniżej dziesięciu, czyli około czterdziestu pięciu Fahrenheita. No, rzeczywiście, warto było się wybrać, troszeczkę rozruszać kości. Dużo ludzi nie było na szlaku. Było paru pieszych, ktoś na rowerze. Ludzie, jak widzieliśmy też na e, którymś z ujęć, robili ognisko w swoim ogrodzie, w małym gronie. Ludzie nie, nie szaleją, nie ryzykują, rozumieją ryzyko zarażenia się.
No cóż, życzę wszystkim miłego wieczoru. Niedziela Miłosierdzia Bożego kończy się już. Życzę wszystkim właśnie tych wszelkich łask od Jezusa Miłosiernego, abyśmy odczuwali, że On nas kocha, że jest blisko nas, że to wszystko, co mamy, i dobre rzeczy, ale i jakieś doświadczenia są od Niego z miłości, że On nas nie opuści. Więc pomódlmy się na koniec. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.